No naprawdę się martwię. Nie odbiera ode mnie telefonów od wczoraj, nie odpisuje na żadne wiadomości ani nic. Oj tam, jestem pewny, że zaraz jej przejdzie. I ja się nigdy z Lily Rose nie kłócę. Strasznie mi z tym wszystkim dziwnie. Hejka. Hej Parker, może tobie się udało skontaktować z Lily? Właśnie miałem o to pytać, bo nie odbiera ode mnie telefonu. No nie, nam się nie udało z nią skontaktować, ale liczyłam, że może tobie się uda. No niestety. Oj tam, no obraziła się, no bywa, zaraz jej minie. No, ale ta akcja ze śledzeniem jej była serio mega słaba. No, teraz też już żałuję tego wszystkiego. I jeszcze nie mogę patrzeć na Emerysa, od razu mi się przypomina, co on do niej wczoraj gadał. No było widać po Lily Rose, że jej się to zdecydowanie nie podoba. A wy, głupi, myśleliście, że ona coś, <laughs> coś z nim robi. E, nie chce mi się nawet o tym gadać. Lily! Lily, wszystko okej? Dlaczego nie odbierałaś telefonu? No bo nie chciałam z wami rozmawiać. I dalej nie chcę, więc pa. Lily, no weź zaczekaj. No co? No wybaczcie, że nie chce mi się z wami gadać po tym, jak postanowiliście mnie śledzić w jakichś głupich przebraniach w bibliotece, kiedy mam korepetycje. Jakbyście nie mogli ze mną normalnie porozmawiać. Więc teraz sorry, ale ja nie chcę z wami normalnie rozmawiać. No to super nam poszło. Ja tak bardzo nie chcę się z nią kłócić. No nic, musimy coś wymyśleć, żeby z nami normalnie porozmawiała. O, pytanie tylko co? Dziewczyny, nie uwierzycie, co ptaszki ćwierkają. I jakie ptaszki? No właśnie, co ty bredzisz? No, takie powiedzenie. Dobra. Słyszałam rozmowę naszej paczki i Lily Rose jest totalnie obrażona na nich wszystkich. Tak krótko są razem, a już problemy w raju. No kto by się spodziewał? Więc to jest moja szansa. W sensie nasza. <laughs> Nasza Cindy. Chciałaś powiedzieć moja szansa, a nie twoja. Spoko, każdy może się pomylić. Pamiętam, jak tobie kiedyś podobał się Parker. No, dawne dzieje już. Serio? Myślałam, że dalej ci się podoba. Nie, doszłam do wniosku, że chyba jednak wolę dziewczynę. Co? A ty mówisz poważnie teraz? No, jakoś tak wyszło. Ale nie zakochasz się we mnie, co nie? Nie no weź, no ja mam gust jakiś. Czy ty mnie teraz obra... Um, to było dobre akurat. Dobra, to jaki jest plan? Ja myślałam, że uda mi się pogadać z Emerysem i go tam bardziej nakręcić, bo słyszałam, że ją podrywał, tą Lily Rose. I chciałam jakoś tak to bardziej podkręcić, ale no... Nie był za bardzo zainteresowany rozmową ze mną. Jeszcze nie wszystko stracone.
Dobra, to ja idę pogadać. To ja idę pogadać z Parkerem. Hej, Parker. Co chcesz? A co ty taki niemiły? Chyba smutny jesteś, co? Może jakoś poprawić ci humor? O, naprawdę chciałabyś mi poprawić humor? No, i to jak? To świetnie się składa. Naprawdę tak mi poprawisz humor, jak się ode mnie odwalisz. Dzięki. Wielki pan niedostępny. Okej. Bulbul! Przyjaciółka! Hej, Bulbul. Przyjaciółka smutna? Bardziej zła, chociaż smutna w sumie też. Nie wiem, tyle dziwnych emocji naraz czuję. Na mnie być zła? No, trochę też. Ty jesteś zła na mojego chłopaka, czy mi się coś przesłyszało? A... Przesłyszało. Nie chciałabym dostać twoją żelazną płetwą. Po prostu wczoraj Bulbul, Parker, Sophie i, i Luke śledzili mnie w bibliotece. Śledziłeś Lily Rose? Po co? Nie wiedziałem! Ja myśleć przebieranka, przebieranka! Gul, gul? Gul? Bul, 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 bul. Bul? Bul, bul? Bul, bul, bul. Bul, bul, bul. Bul, bul. Masz w tej chwili przeprosić Bulbula. Ale, ale co się stało? On płacze teraz przez ciebie! Przeproś go. Eee, bul, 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 bul. No przepraszam, nie jestem na ciebie zła, ani nic. Wiesz, po prostu jest mi przykro, że Parker mi nie ufał i, i postanowił mnie śledzić. Ech, przepraszam, Bulbul. Jesteś moim najlepszym przyjacielem. Bulbul! Zawsze potrafisz mi poprawić humor. A teraz wybaczcie, ale będę już iść. Przepraszam, Emogula. I przepraszam, Bulbul. Nie chciałam ci sprawić przykrości. No, masz szczęście, że mojej żelaznej płetwy nie uruchomiłam. Bulbul! Hej, Emrys. Nie dasz mi spokoju, co? A no bo wiesz, mam taką e, jedną sprawę. No co chcesz, Blondie? Bo tobie się chyba Lily Rose podoba, prawda? I tak się zastanawiałam, nie chciałbyś może z nią być? No może i bym chciał. A co? A no bo wiesz, mi się na przykład podoba Parker i tak myślałam, że moglibyśmy coś razem wykombinować.
Z tobą mam coś razem kombinować. Co masz dokładniej na myśli? No, jakoś ich tam skłócić, pokłócić i tak dalej. No wiesz, żeby po prostu zerwali, nie? Z tego co kojarzę, to Parker przez ostatnie cztery lata, czy tam już nawet pięć, nie jest tobą zainteresowany, więc dziwne jakby teraz nagle był. Mam swoje sposoby. Czyli co? Chcesz ich skłócić, tak? W sumie to mam jakiś pomysł. Jesteś mądry, na pewno coś wymyślisz. A żebyś wiedziała, że coś wymyślę. No, to super, że mamy ustalone. Żegnaj. Pa, Blondie. I co ja mam teraz z tym wszystkim zrobić? Nie chcę się kłócić z Parkerem. Jak on mógł pomyśleć, że go zdradzam i zamiast ze mną porozmawiać, postanowił mnie śledzić? To nie jest normalne zachowanie. Jeszcze nie zrobił tego sam, tylko z Sophie i Luke'iem. I Bulbulem. Skąd im w ogóle taki pomysł przyszedł do głowy? Muszę z nim poważnie porozmawiać. Dalej jestem na niego wściekła. Jest mi strasznie smutno i czuję tyle dziwnych emocji naraz. Proszę! Hej. Parker, co ty tutaj robisz? Przyszedłem porozmawiać i przeprosić za moje zachowanie. Jeśli nie masz nic przeciwko, żebym tutaj był. Też chciałam z tobą porozmawiać. Naprawdę cię przepraszam za tą wczorajszą akcję. To było strasznie głupie. Po prostu też chyba nie do końca wiem, jak się zachować. Wcześniej nigdy nie czułem takich uczuć do kogokolwiek. I też nie byłem nigdy w związku. Kiedy Luke mi się wygadał, że Emrys cię podrywa na tych korepetycjach, a ty mi nic nie chciałaś powiedzieć, to poczułem się jakiś taki jakby oszukany. I też, nie wiem, głupio założyłem, że coś przede mną ukrywasz. W sumie jak tak o tym wszystkim myślę, to nie wiem, dlaczego ci nie powiedziałam o tej sytuacji z Emrysem. Ale też sam mówiłeś, ty i, i Luke, że on jest dosyć specyficzny i myślałam, że to może jakiś jego humor jest i... i nie wiem. Też nie chciałam robić niepotrzebnie problemu, bo Parker, ja naprawdę nie jestem nim w ogóle zainteresowana. Ty mi się podobasz, ciebie kocham. I nieważne, co Emrys by mówił albo robił, ja nie byłabym nim zainteresowana nigdy. Nie byłam i nie będę. Gadałam się z Sophie, bo chciałam, żeby też może mi trochę pomogła i doradziła, co robić. Ale ona wygadała Luke'owi, a Luke tobie. Wiesz, wystarczyło ze mną porozmawiać, Parker. No, teraz już to zrozumiałem i wiem, że wystarczyłoby z tobą porozmawiać, a nie robić jakieś takie dziwne rzeczy. Sophie i Luke też chcą z tobą porozmawiać i, i cię przeprosić, ale to później. W związku trzeba ze sobą rozmawiać, Parker. Ja też nie do końca wiem, co robię. No, nie byłam nigdy wcześniej w związku też.
I tak jak powiedziałam przed chwilą, mogłam ci powiedzieć o tej sytuacji. Nie wiem, dlaczego tego nie zrobiłam. No ale nieważne już. Cieszę się, że sobie to wyjaśniliśmy. Muszę przyznać, że w tych strojach wyglądaliście interesująco. <laughs> Oj tak, Sophie nas przebierała. Nigdy nie miałam wcześniej na sobie spódnicy. Pasowała ci. No nie wiem. Czyli co, między nami jest dobrze? No, tak. Hej, Lily Rose. Co? Parker? A co ty tutaj robisz? Co jest? Raczej co ty tutaj robisz? Skąd masz adres Lily Rose? No jak to skąd? No podała mi. Lily? No, nie podawałam mu żadnego adresu. Co, co się tutaj w ogóle stało? To skąd on ma twój adres? Emrys? Co to ma znaczyć? No, umówiłem się na dzisiaj z Lily Rose. Mamy się pouczyć, a później coś pójść zjeść i, i tak dalej. Na nic się nie umawialiśmy, przestań bredzić. No przy Parkerze przecież prawdy nie powiesz. Wyjdź stąd, nie zapraszałam cię! No ale skąd on ma twój adres? Nie wiem, musiał chyba kogoś zapytać. Emrys, idź stąd! I jakby nie było Parkera, to by się całkowicie inaczej zachowywała. I ja mam tego dosyć już. Parker!